Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek Gana, gdzie czas odcinek z... No nie Pucharu Świata Widzów, bo już my go skończyliśmy, chciałem to powiedzieć. Ale nie, dzisiaj zdecydowałem, że pobawimy się w quiz. Tak, wiem, nie mam dalej pomysłu, no straciłem pomysł na nagrywanie odcinków luźnych, już straciłem kilkanaście miesięcy temu. I dalej nie mam, może kiedyś znajdę. No ale i tak, ważne, że jeszcze są jakieś gry o skokach, więc dzisiaj sobie zabawimy się w quiz. Będzie ciekawie, według mnie. Więc chyba możemy zaczynać. No grajmy od razu. Oczywiście to się wczyta. No i już za chwilę powinniśmy tutaj wszystko... O, mamy. Anders Jakobsen. No oczywiście, że to jest on. Fajnie tutaj na razie pokazane. Może później będzie inaczej. <laughs> Andreas Stjernen. Ta rozdzielczość obrazu to jest po prostu... Oczywiście już Steiner znowu tutaj. Do jakieś tutaj diamenty i monety dostajemy po tym. Juri Tepesz, to chyba on. Tak, jego te narty. Oczywiście, że to Kamil Stoch. No ja bym nie wiedział, to chyba byście mnie zabili. Ja siebie też. Pan Stefan, kto to jest? Bo to jest Johan Remen Evensen. No. Harri Olli, to on jest, to jest on. Karl Geiger, no to jego troszeczkę starsze zdjęcie pewnie. Może później przejdziemy do innych. No to jest... Szczerze, Marinus Kraus albo Primož Ulaga. No, to jest Marinus Kraus. Pierwszy raz się pomyliłem. Może nie ostatni. Kazuyoshi Funaki to on. Chyba? Tak, Kazuyoshi... Nie, to nie ona. Dobra, dobra. Drugi raz się mylę, ale to już na pewno Jan Matura. Martin Koch. To jest on. Nawet bez kasku, bez niczego. The Florian Liegl. Florian Liegl to jest, powinien być on. To jest Hubert Neupauer, bo ja wątpię, że to Primož Ulaga. Michael Neumayer to na pewno on. No i mamy 15 zrobione. Brawo, ukończyłeś grę. Mam nadzieję, że coś mi tutaj... A, to teraz ocenienie gry. Jakie są tutaj poziomy? Poziom pierwszy. To ten miałem? Czy... A, to będą inne. To Sven Hannawald to on. No znowu Kamil, to dobra, to... A Primož Peterka nie było, Primož Peterka nie było, to on. Nie, to on, dobra. Wiem, że pewnie będziecie mówili, że jestem słaby w to i pewnie tak, Matti Nykänen. A i to tylko tyle. No to dużo. No jeszcze zostało jeszcze kilka, na przykład tutaj, o. Poziom drugi. Czego nie mogę przejść? A to chyba mogę odblokować za to, że ukończę to wszystkie. A! To jeżeli tak to działa, to trzeba to wszystko zgadnąć. No i znowu tutaj to wszystko inaczej. No ciekawe. No i teraz powinienem przejść do następnego. Wygrałeś. O, i teraz mogę przejść do następnego. I tutaj mamy więcej opcji. Takanobu Okabe to jest, bo widać, że to jest Japończyk.
Hideharu Miyahira, to jest na pewno, bo wcześniej był inaczej. Yuri Tepesz to on. Szkoda, że te zdjęcia się nie zmieniały, bo byłyby trudniej. Richard Freitag i Jernej Damian. Nie mamy ukończony kolejny poziom. Już przecież mieliśmy taki raz quiz. To był chyba gdzieś z piłkarzami, teraz ze skokami. Kazuyoshi Funaki, bo widać, że to jest Japończyk. Zawsze można łatwo rozpoznać Japończyka. Piotrek Żyła to Adam Małysz, Adam Małysz, wielki Polak. Nie Martin Koch, <laughs> Andreas Kofler, Andreas Kofler, dobra. To jest chyba, no i Wellinger, Wellinger, no klasycznie. O! O! Tu nawet kobiety są, no ciekawe. Ciekawe, no nie wiem, bo ja wiem, że tutaj jest to Sara Takanashi. Kurde, strzelam, bo no nie wiem, no nie wiedziałem. Szczerze. Hubert Neuper. To jest Sara Takanashi na pewno, <laughs> ale to kobiety dołączyły, no bardzo ciekawe. No, to na pewno będzie trudniej. Andreas Witherz, to jest on. Ryoyu. No to jest oczywiście, że to jest Ryoyu. Dobrze. No i ukończyłeś, no ale nie wygrałem i pewnie będę musiał to jeszcze raz robić. No niestety tak. Ale dobra, teraz będziemy musieli trafić na Sarę Takanashi i będzie kites. Znowu Kazuyoshi Funaki. Najgorsze jak się pomylę przez przypadek, ale to na razie powtarzają się. Kofler. Sabina Weintmaler. Czyż ona była? To pewnie ona. Tak, dobrze, no to git. Teraz powinno być z górki. Amariger. Ryu Kobayashi. Teraz jak będę miał źle, no to po prostu przytnę. To zaraz po prostu utnę ten moment, żeby nie było. No i to jest Andreas Witherz. No i mamy zrobiony kolejną część. To będzie teraz poziom czwarty. Popatrzmy. Klemens Murańka to oczywiście on. Matti Hautamäki. No to to jest on, widać. Fińska flaga. Mika Kojonkoski oczywiście on. Robert Kranjec. No bardzo ciekawa rozdzielczość, <laughs> rozciągnięcie tych Gregor Schlierenzauer. No ale musiało się to gdzieś zmieścić, żeby wszystko było fajnie. Maciej Kot. Znaczy łatwe. Robert Johansson, idealny wąsik, klasycznie. Anders Jacobsen oczywiście. Janek Ziobro. Czego do Janka się przyczepiliście? I Daniel Adretande. No i git, jest szybko zrobione. Ile tutaj jest tak jakby poziomów? 10 na razie poziomów. To spróbujemy zrobić wszystkie, żeby ten odcinek był trochę dłuższy niż 5 minut. Bo bez przesady już nie jestem taki leniwy, żeby robić 5-minutowy film. Goldberger. To jest Goldberg, <laughs> tak. Veli-Matti Lindström. To powinien być on. Tak. Daniela Iraszko-Stolz. To ona. Tak, coś czułem, bo widziałem ją w ostatni konkurs Willingen i też miała bardzo podobną grafikę. Andreas Kittel. Tutaj. Wielki Szwajcar. Primož Sulak. <laughs> Te podpisanie nie wiem. To jest, no to na pewno nie wykluczam.
Dobrze, dobra. Tak strzelam. Sara Hendrickson. To mi ona tak wygląda. A, źle? Nie? No kurde, no jestem mało zapoznany z skokami kobiet. Jan Matura to on, bo widać nawet czeski kask. Cholera, czego takie coś? Karina Vogt, Anette, no nie wiem, no z czego mi dajecie jakieś kobiety? Wiecie, że ja nie jestem dobry z tego. Bo na pewno Daniela Iraschko to nie jest dobra. Aneta Sagen. Źle, no to już się spodziewałem. To jest Kenneth Gangnes? To wygląda... Stefan Hocke, widać jego kombinezon. Niemieccy sponsorzy. Tu też chyba na to Garnet często jak się nie wie, to po sponsorach. Mogłem też tak zrobić. Dobra, lecimy dalej. Veli Matti Lindström to on. A nie, Stefan Hocke, zapomniałem. I tutaj. Red Bull. To jest Austriaczka. Tylko nie, kto jest Austriacki? Vanetta Sagen. Źle. No i super, będziemy musieli jeszcze raz robić. Sharon Neumayer, Andreas Kittel. No ale już tak możemy. Primož Ulaga, bo już było wcześniej. Dobrze, że to się przynajmniej powtarza, to jest łatwiej. Mam nadzieję, że później będzie powtarzał Jan Matura, Daniela Iraschko-Stolz. No i ostatnie to chyba była Sabina Widmulcher. Nie, to jest źle. Dobra, to ja przejdę, jak to zakończę ten poziom, to widzimy się już na poziomie szóstym. I szybko to zrobiłem, bo gdy sobie tak zauważyłem, no to ich tylko jedna próba mi przyszła. I znowu Juliane Seyfarth. No to odpada. Nie, dobra, będę pamiętał. No to szybko to skończyliśmy. To jest według mnie Marinus Kraus. Tak jest. Wcześniej go miałem. Kuba Wolny, to jest na pewno on. I go jeszcze stary kask. Espen Bredesen, komentator. Tak jest, Łukasz Kruczek. Morgenstern. <clears throat> Przepraszam. Jest Maren Lundby. No klasycznie. Stefan Laje. No ale to będziemy musieli. Ale patrzcie, już 15. Co? Co poziom to trochę więcej. No i znowu tutaj Słowenka to jest, bo widać Gorenje. I też takie klasyczne. No to jest Jarosław Sakala, tak według mnie. Tak jest. Bo on skakał w bardzo starych. Stefan Hula Junior? Co jest? Stefan Hula. Co? Co? To jeszcze jest drugi Stefan Hula? No, jestem ciekawy. Myślałem, że Brazylijczycy mają junior. <laughs> Może kto inny skrót. Jeszcze ostatnie pytanie. Ulmajer. Szkoda, że muszę wychodzić z tego wszystkiego. Kurde, musiałbym jeszcze raz. No to dobra, znowu się... Albo dobra, jeszcze tutaj zrobię to z wami. Dajki, to mam nadzieję, że będzie mało kobiet i takich łatwych do zrobienia tutaj quizów z kobiecymi skokami. Michel Uhrmann. Michel Uhrmann, nie Neumayer. Kuba Wolny. Kurde mać, czego to? To na pewno nie ona, Seyfarth. <clears throat> To chyba ona.
Czego? Ano była? Kurde, zapomniałem, no i niestety. Możemy nawet... Jest tu jakieś... No zakończy się porażką, bo nie chcę już tutaj powiedzieć, że muszę mieć wszystko dobrze, to trochę słabo. A są tu jakieś inne podpowiedzi? Jakieś tutaj? Bo jakoś tego nie widzę, bo... Jakby było, to było git. Karl Geiger. Kuba Wolny na razie prosto, ale jeszcze 10 pytań. Stefan Hula Junior! Jarosław Sakala. Michel Urman. Tak, to był wcześniej. Teraz. Juliana Seifa. Tak jest. Maren Lundby. No to na szczęście dało mi tutaj proste. Daiki Ito. Espen Bredesen. Bo wiadomo, że komentator. Thomas Morgenstern. Stefan Laje. Teraz jeszcze dobre, łatwe pytanie i mamy łatwe, bo to jest Marinus Kraus. No i mamy <clears throat> zakończone. I gites. Czyli zostało nam jeszcze kilka poziomów, no to mam nadzieję, że to wszystko przejdzie. Przejdzie łatwo, ale mamy 15 pytań znowu. Kto to jest? To jest chyba Wojciech Skupień, tak mi się zdaje. A nie, to nie ja. <laughs> Nie. Dobra, to może sobie już nawet się poddamy, żeby to było po prostu szybciej. Było wiadomo, że mogę wyjść. Nie wiem, czy tu są jakieś podpowiedzi, czy co. Nie wiem, czy są. Eddie the Eagle, tak jest, to jest on. Roberto Cecon. Roberto Cecon to jest Włoch. Więc sam się dobrał idealnie do swego kraju. Simon Ammann. O, to taki młody Bóg. Harioli. No trochę więcej teraz jest tych opcji. Oczywiście to jest Robert Mateja. Martin Höllwarth. Tu jest on. Roar Ljøkelsøy. To jest bodajże on. Tak, dobrze. No to troszeczkę teraz trudniejsze. Andreas Wank. Toni Innauer. Wcześniej się z tym pomyliłem. Manuel Fettner. To jest on. Michel Hayböck. Zostały 3. Severin Freund. No teraz żadnych kobiet tutaj nie ma. I to jest chyba Jens Weissflog. Jens Weissflog. Kolita Motel. Czego teraz w tym momencie mi to robicie? To jest pewno albo ona, ta pierwsza, z dołu druga i z dołu trzecia. To jest... Będę strzelał. Kurde, to jest ona. Fucking. No dobra. Dobra, ja tu będę już za chwilę, bo będę musiał niestety znowu ten poziom robić. I udało się. Udało mi się chyba po trzeciej próbie. No i ten poziom 8 według mnie możemy zakończyć ten film, bo patrząc na to, te poziomy będą coraz trudniejsze i będzie już 20 pytań. Według mnie to i tak dużo. Jakub Janda, Irena Jewakówna, bo widać tutaj flagę. Aneta Sagen, no to tutaj pewno nie ona, na pewno nie ona, na pewno. Kurde mać, czego znowu źle, dobra. No nie wiem, no zawsze, zawsze mam problem. Zawsze mam problem z kobiecymi skokami. Oczywiście znam bardzo dużo skoczkini kobiet, ale no nie na tyle, żeby tutaj spokojnie rozpykiwać ludzi w tym quizie. Dobra. <laughs> Kto to jest? No to chyba Paweł Ploc. Tak. Wcześniej się z nim pomyliłem. Aleksander Podej. No teraz trenerzy się nam się pojawiać. No też ciekawe. Kobiety, teraz trenerzy. Chociaż też był na przykład taki na przykład Łukasz Kruczek, który też był przecież skoczkiem. To jest Wojciech Skupień, mówiąc, że polska flaga, to nie jest Janek Ziobro. To jest Ernst Florian League, widać. Batman. <laughs> Tak go chyba nazywali, albo nie topesz. Chociaż też to prawie to samo. Martin Schmidt. No oczywiście, że Stefanek, już się <laughs> zaznaczyłem Markusa. Dimitri Wasiliew. Martin Koch. Takie też oldschoolowe zdjęcie. Aneta Sagen. Czekaj, tu mi się przypomina, że to chyba była ona? Nie, kurde mać, zarąbiście. Dobra, jeszcze ostatnia próba. Ostatnia próba i zakończymy po prostu odcinek, bo nie chce mi się tego już robić. Ale spróbujemy. Kenneth Gangnes, Iria Warukówna, Katarina Althaus. To jest ona, niemiecki, niebieski kombinezon. I Kira Hagashi to jest, bo widać Japonię. Paweł Ploc. Jeszcze 14 pytań. Aneta Sagen to bodajże ona. Dobrze, udało się. Też nie zapamiętałem. No nie da się tak zapamiętać wszystkiego. Eddie Ferrer. Widać, że to on. Menedżer Małysza. Maja Wtić. To musi być Słowenka. Ona jeszcze nie była. I jest dobrze. Andreas Stryno dobrze idzie. No fajnie, gdybyśmy to wygrali. Martin Koch. Markus Eisenbichler. Stefan Kraft. Risto Jussilainen. Dobrze, jeszcze 5 pytań. Johan Roman Emerson. Florian Liegl. To jest, o cholera. To jest chyba bodajże jakiś Słoweniec.
Czy to jest... Trudno mi naprawdę rozpoznać. Ale według mnie to może być Janne Haapanen. I jest to Janne Haapanen. Bo pewnie daliby inne zdjęcie, takie samo jak wcześniej. Yuki Ito. Cholera, to była Sara Takanashi. Ja nie mogę. Ale dobra, dokończmy ten quiz. Dimitri Wasiliew. Niestety za dużo w głowie tego wszystkiego. Wojciech Skupień. No i oczywiście nie udało mi się zakończyć tego poziomu. No ale no... No kilka ciekawych, mogę sobie tutaj dać liczbę pytań. Tekstowo, obrazowe, mieszane też mogę, limit czasu. No bardzo ciekawe. Mogę tu grać... A, odblokowane. Co mogę tutaj odblokować? I co, pobieram? I co? Dobra, nie będzie wchodzić na jakieś strony. Ale tu chyba mogę sobie ich pobrać chyba zdjęcie, czy co? No to odblokowane ich wszystkie zdjęcia. No ciekawe. Ale dobra, ja się z wami żegnam, czyli wtorek zaczynamy z może, no coś zobaczymy, co będzie. Jestem tego ciekawy. No ale do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie w środę, czyli pojutrze. No i co? Do zobaczenia, no i siema.